To nie jest dla mnie łatwy film i chyba po raz pierwszy mam problem z nagraniem filmu o książce, która bardzo mi się podobała. Problem polega na tym, że ja tej książki nie jestem w stanie rozpatrywać inaczej niż czysto osobiście, a są takie rzeczy w życiu każdego człowieka, o których niechętnie mówimy. Są takie rzeczy, które chcielibyśmy zamieść pod dywan, o których chcielibyśmy zapomnieć. I jedynym powodem, dla którego ja ten film nagrywam, jest ten najważniejszy powód. Mnie się udało i chciałbym, żeby wam się udało, a książka, o której chcę, albo inaczej muszę wam dzisiaj opowiedzieć, to jest książka, która może sprawić, że i wam się uda. Ja miałem wielkie szczęście, natomiast myślę, że gdyby piętnaście, dwadzieścia lat temu, dwadzieścia lat temu ta książka istniała i gdyby wpadła w moje ręce, to moje życie dużo szybciej stanęłoby na nogi i zupełnie inaczej wyglądałoby, choć ja oczywiście nie żałuję, jak wygląda moje życie, bo jednak miałem to niewyobrażalne szczęście trafić na właściwą osobę, która wyrwała mnie niemal dosłownie z piekła. W krainie snów Roksana Jędrzejewska-Wróbel. To w ogóle jest książka, po którą ja sięgnąłem, bo dostałem ciekawego maila z propozycją współpracy. Mail, książka dla młodzieży, dobra książka, poruszająca ważne problemy. Słysząc o problemach młodzieżowych, no mam swoje własne wyobrażenia, jak problemy młodzieżowe mogą wyglądać i gdzieś tam od razu moje myśli powędrowały, aha, czyli jakieś energetyki, być może jakieś tam myśli, wiadomo jakie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nie spodziewałem się, że ta książka okaże się taką cegłą, którą dostanę po ryju i która przeniesie mnie w najczarniejszy okres mojego życia. Niemniej tak się złożyło i stąd też ja o tej książce chcę Wam opowiedzieć, zwłaszcza że sama okazała się być prawdopodobnie najbardziej wartościową pozycją, jaką ja w tym roku przeczytałem i pozycją, do której przeczytania ja Was gorąco zachęcam, bo ona może Wam otworzyć oczy. Zaczyna się od sielanki. Matylda wraz ze swoją matką wyjeżdżają na dwumiesięczne wakacje do słonecznej Kalifornii. No to jest spełnienie marzeń, Ameryka. No wiecie, American Dream. Każdy marzy, albo przynajmniej większość, albo albo tylko ja, marzę o tym, żeby wyjechać do Ameryki, zobaczyć zwłaszcza Los Angeles. I tutaj bohaterka właśnie wyjeżdża. Ona ma szesnaście lat, nie do końca ma ochotę jechać do tych Stanów, mm, zwłaszcza że umówiła się już wcześniej ze swoją dobrą przyjaciółką na wakacje nad jeziorem, ale dobra, matce się nie odmawia, no przecież mama prosi, a mama jest taka kruchutka, taka delikatna, taka emocjonalna, więc Matylda mamie nie odmówi, więc jadą na te dwa miesiące do znajomych matki do Stanów i możemy śledzić przez dużą część tej książki właściwie postrzeganie Stanów Zjednoczonych, wiecie, tych pocztówkowych, tych idealnych, kontra rzeczywistość. Właśnie przez pryzmat doświadczeń samej autorki, która również pomieszkuje czy to w Gdańsku, czy to właśnie w Los Angeles, możemy zobaczyć to Los Angeles, słoneczną Kalifornię Z takiej prawdziwej perspektywy, z takiego prawdziwego spojrzenia nasuwającego się, wysnuwającego pewnego rodzaju wnioski i dzięki temu ten obraz jest po prostu wspaniały. I ja już na tej bazie, przyznaję wam, dobrze przyjmowałem tę książkę, bo była ona taką formą jakby pamiętnika, kiedy to nasza główna bohaterka dość tam czasami przeskakuje w czasie w tych swoich relacjach, natomiast opisuje to, jak ona tam trafiła, jak to się różni od Polski i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nie spodziewałem się, że druga część tej książki będzie mi jeszcze bliższa, ale w sposób, w którym absolutnie nie chciałbym, żeby mi była bliska. I ja wiem, to jest mikrospoiler, ale ja o tej książce nie mogę powiedzieć, nie dotykając jej głównego tematu. Matka nie do końca jest w stanie udźwignąć swoją rzeczywistość z wielu różnych powodów i tutaj nie zdradzam wam nic, przeczytajcie książkę, natomiast nie jest w stanie udźwignąć swoich kłopotów i zaczyna pić. I mamy tę naszą bohaterkę, która początkowo przygląda się temu wszystkiemu z pewnego dystansu, ale potem ten dystans, wiadomo, musi gdzieś tutaj mm, troszeczkę zostać zmniejszony, bo nie sposób jest być dzieckiem osoby pijącej i mówić o jakimkolwiek dystansie. Jest to po prostu niemożliwe. To jest książka o dziewczynie, która musi żyć ze swoją pijącą matką. To jest książka o dziewczynie, która mieszka z alkoholiczką i która stara się sobie to wszystko w głowie poukładać na wiele różnych sposobów. I to jest książka, która jest w stu procentach prawdziwa. Oczywiście wydarzenia w niej opisane nie musiały się w ogóle wydarzyć. To może być fikcja literacka. Natomiast wszystko to, co autorka w tej książce opisała, to jest sto procent prawdy, co ja mogę niestety potwierdzić na swoim własnym przykładzie. W wieku podobnym do mojej bohaterki, i mogę to powiedzieć, ponieważ wszystkie osoby, których dotyczy moja historia, już nie żyją i alkohol między innymi doprowadził do tego, że nie żyją. Otóż ja w podobnym wieku jak bohaterka tej książki odkryłem, że moja mama zaczyna pić. I to była taka rzeczywistość dość mocno rzutująca na głowę, na umysł, na całe życie, bo masz wspomnienia z dzieciństwa, masz to wyobrażenie tej mamy, która zawsze jest obok, która zawsze cię wspiera, która zawsze ci pomaga, zawsze gdzieś z tobą knuje i spędza ten czas z tobą. Masz wizerunek tej osoby, która zbudowała cię, i nie, nie tylko zbudowała, ale i wydała na ten świat, ale też zbudowała się mm, od samych podstaw i nagle ta sama osoba na twoich oczach zaczyna się rozpadać. Ta fasada zaczyna pękać i nagle zaczynasz widzieć w tej osobie kogoś, kogo nie chcesz widzieć. Nagle zaczynasz tęsknić za swoją mamą i patrzysz na tę skorupę, która jest przed tobą, zastanawiając się, gdzie ta twoja prawdziwa mama się podziała. I to była rzeczywistość, która była mi bliska już gdzieś od wieku lat szesnastu do dwudziestu paru lat. Stąd też czytając o przejściach Matyldy, dochodząc do tych momentów, ja po prostu czytałem tę książkę z mocno ściśniętym sercem, bo w taki sam sposób postrzegałem to, co się dzieje wokół mnie, w taki sam sposób podchodziłem do tego. I nawet te najbardziej intymne myśli głównej bohaterki, które tutaj się pojawiają, jak się okazują, to nie są myśli wyjątkowe, to nie są myśli oderwane i, i nieprawdopodobne do powtórzenia. Wydaje mi się wręcz po przeczytaniu tej książki, że są to myśli, które mogą towarzyszyć każdemu albo większości dzieci alkoholików. W moim domu wyglądało tak, że tata nie pił, natomiast nie miał wpływu na to, co robi mama, nie miał wpływu na to, co robi brat. Tak naprawdę był osobą, która nie miała nic do powiedzenia. I stop! Ja wiem, niektórzy z was powiedzą w tym momencie, a wyciąga prywatę, wyciąga brudy, wyciąga jakieś łzawe historyjki, żebyśmy zrobili wyświetlenia, tak, chcesz się dorobić na patologii swojej rodziny. Ja miałem wielkie szczęście wyrwać się z tego i wyrwałem się z tego wszystkiego dzięki Natalii, dzięki czytaczowi, którą poznałem, powiedzmy to w jednym z najcięższych okresów mojego życia, kiedy ja już byłem dorosłym człowiekiem, ale te ścieżki niekoniecznie wiodły mnie w stronę światła. Mnie nie ciągnęło nigdy do alkoholu, upiłem się w życiu raz i to było na osiemnastce kolegi i też upiłem się dlatego, że miałem taki, a nie inny wzór. I to też przyznaję, chociaż nie zrzucam na to winy, bo własny rozum mieć powinienem. Natomiast ja miałem szczęście trafić na osobę, która wyciągnęła do mnie rękę, wyrwała mnie z tego. I detoks, powiedzmy taki mentalny detoks, oderwanie się, zrozumienie, że można żyć inaczej, trwał przez kilka pierwszych lat naszego bycia razem. Mentalnie te lęki, to wszystko, co się nagromadziło w mojej głowie, nie pozwalało mi funkcjonować normalnie. Ja do dziś alkoholu wystrzegam się jak ognia. Czasami się napiję jakiegoś słabego drinka, nie ukrywam. Natomiast jeżeli miałbym to powtórzyć następnego dnia, nie ma takiej opcji. Jeżeli miałbym to powtórzyć następnego tygodnia, nie ma takiej opcji. Jest to rzecz bardzo, bardzo w moim życiu sporadyczna, dlatego że ja z tyłu głowy mam, że bardzo łatwo jest, zwłaszcza dziecku alkoholika, popaść w alkoholizm. I ja obiecałem sobie, że choćby nie wiadomo, co się działo, ja nigdy nie dopuszczę choćby promila szansy na to, ryzyka, nie szansy, by moim dzieciom zgotować taki sam widok rodzica, z jakim ja musiałem się borykać przez, no powiedzmy to już bardziej dorosłe lata, no piętnaście, szesnaście do dwudziestu paru lat. Niemniej nadal było to tak druzgocące doświadczenie, że ja nie wyobrażam sobie dopuścić opcji, żeby to powtórzyć w swoim domu. To, że ja wyciągam tego typu rzeczy na światło dzienne, to, że ja wam o tym mówię wprost i otwarcie, To jest wstydliwe i w jakimś stopniu ugadza to w pamięć moich zmarłych bliskich, natomiast to niesie przede wszystkim dużą przestrogę. Przestrogę dla osób, które nie zdają sobie być może sprawy, tak jak główna bohaterka, że ich rodzice mają problem. Dla osób, które bagatelizują tę sprawę. Dla osób, które nie wiedzą, jak wyjść z tego i jak sobie poukładać w głowie. Ja uważam, że W krainie snów to jest książka, która jest niezwykle istotna, bo ona pozwala zdiagnozować ten problem, to jest raz. Dwa, pozwala znaleźć mentalne wyjście z tej sytuacji. I nie jest to książka nastawiona na piękny happy end, ani też na wielkie dramaty, bo często jest tak, że w naszych domach wcale te dramatyczne sceny nie muszą mieć miejsca, że ten alkoholizm to jest alkoholizm utkany dekoracjami. I w tej książce pada też takie piękne zestawienie, porównanie, nie będę wam zdradzał, natomiast jest tak, że my nie dopuszczamy do, do siebie myśli, że jest aż tak źle. Dla mnie przerażającym było to, że czytając tę książkę, ja widziałem w bardzo wielu sytuacjach siebie jeden do jeden, sytuacje jeden do jednego, zupełnie jakby wyrwane z mojego życia, słowa, które padały, rozmowy, przebieg tych rozmów, ta nadzieja, rosnąca nadzieja spadająca, to, że w pewnym momencie człowiek ma tego po prostu wszystkiego dosyć i nadal nie wie, jak z tego wybrnąć. Też my żyjemy w chorym społeczeństwie, które nie uznaje czegoś takiego, chociaż słyszałem, że powoli się to zmienia, natomiast żyjemy w społeczeństwie wujków, którzy się obrażą na ciebie. No ze mną się nie napijesz, a na jedną nóżkę się napijesz, to na drugą też. Otóż my musimy się nauczyć odmawiać. Jeżeli nie da się tego zrobić w sposób delikatny, to trzeba po prostu umieć powiedzieć spadaj. Trzeba nauczyć się tego i nie wstydzić się bycia normalnym, bo normalnością nie jest picie alkoholu. Co jest najważniejsze w tej książce moim zdaniem i co sprawia, że jej odbiór jest taki, a nie inny, bardzo osobisty, bardzo personalny, to jest fakt, że jej główna bohaterka, szesnastoletnia Matylda, jest tak naprawdę postacią pozbawioną jakichkolwiek cech. My jej cechy charakteru, jej emocje poznajemy dopiero w trakcie lektury i one wynikają wprost z sytuacji, w które została ona uwikłana, z sytuacji, w których ona się znajduje. Natomiast jej postać jest taką tabula rasa, jest pustą kartą, dzięki czemu każdy może się z nią utożsamić w taki czy inny sposób. Każdy czytelnik może odnaleźć w niej siebie i skupić się na tym, co jest najważniejsze, czyli na postrzeganiu całej tej rzeczywistości wokół i na zwróceniu uwagi na te detale najważniejsze. Bo detali jest tu bardzo dużo, bo poza alkoholizmem mamy też fałszywy świat social mediów wykreowany, mamy też fałszywą odpowiedzialność i brak odpowiedzialności, bądź też unikanie tejże. Mamy też pokazanie tak naprawdę fałszywego spojrzenia na drugiego człowieka i na relacje. Ta książka tylko początkowo jest piękną, fantastyczną, wciągającą opowieścią, bo potem ona pozostaje wciągająca, ale przede wszystkim pozostaje bardzo, bardzo ściągającą w dół historią z jednej strony, a z drugiej strony przynoszącą odpowiedzi, które ja chciałbym usłyszeć dwadzieścia lat temu. Przeczytajcie tę książkę, bo tak jak Przemek Staroń powiedział, ona może uratować życie i to nie jest żaden pusty slogan reklamowy. To nie jest też, mówię tutaj o tym filmie, żadna kiepska kampania promocyjna. Ja wam po prostu mówię na kanwie swoich przeżyć, swoich doświadczeń, bo ja mogę oceniać książki tylko w oparciu na swoje doświadczenia, na swoje przeżycia. I są książki, które odbieramy w taki, a nie inny sposób tylko dlatego, że jesteśmy właśnie sumą naszych doświadczeń, naszych przeżyć. I bywa, że książka potrafi być kluczem obnażającym nas, obnażającym prawdę o nas, o naszym życiu. Ja z bólem serca stwierdzam, że niestety W krainie snów jest taką książką, która bardzo mocno mnie obnażyła, otworzyła, ale uważam, że trzeba o tym mówić. Nie dla wyświetleń, nie dla sprzedaży książki, a dlatego, że to realnie może komuś pomóc. Także jeżeli znacie taką osobę albo kogokolwiek, komu moglibyście tę książkę polecić, po prostu to zróbcie. A ja wam ze swojej strony gwarantuję tylko tyle, że literacko jest to bardzo dobra opowieść. No a reszta jest najistotniejsza. Trzymajcie się. Hej!